Dotknij, Panie, moich oczu, abym przejrzał, abym przejrzał. Dotknij, Panie, moich warg, abym przemówił z uwielbieniem. Dotknij, Panie, mego serca i oczyść je. Oczyść je, Panie, niech Twój święty Duch dziś ogarnia mnie. Dotknij, Panie, moich oczu, abym przejrzał, abym przejrzał. Dotknij, Panie, moich warg, abym przemówił z uwielbieniem. Dotknij, Panie, mego serca i oczyść je. Oczyść je, Panie, niech Twój święty Duch.
96.
Szczęść Boże!
Boże.
Kamera jest. Może ksiądz mnie nauczyć tę będę, bo mam też się nie mogę.
Ja też mam będę.
Ja też.
Szczęść Boże.
Wieso filmst du? Wieso filmst du? Ach ja, genau.
O,
Gib mal das Kind, ich will auch. Nein, das ist meine beste Freundin.
Ist doch alles offen, Mann. Ja, ich hab
Hallo! Hallo! Wo ist denn die andere? Hi! Es kommt noch mehr von euch. Kommt deine Schwester? Ja, klar. Was kommt noch so für Menschen?
Vielleicht kommt noch die andere. Dann
Was ist das? Lass mich ruhig. Ey, Vorsicht mal. Oh mein Gott, mein Geschenk.
Formacyjne Młodych Emaus są to spotkania adresowane do ludzi młodych. Jak sama nazwa mówi, formacyjne, czyli takie, które mają ludzi młodych utwierdzić, umocnić, ukształtować w ich samodzielnej, osobistej wierze. Emaus bierze się stąd, symbolika Emaus, z wydarzenia, które miało miejsce po zmartwychwstaniu Pana Jezusa, który ukazał się dwom uczniom, nie wiedzącym jeszcze, nie znającym faktu Jego zmartwychwstania, idącym do Emaus. Ukazał się im w czasie drogi, wyjaśniał im pisma, ale oni rozpoznali go dopiero po łamaniu chleba. I ta symbolika Emaus jest ważna dla naszych spotkań, ponieważ Chcemy właśnie, by w czasie tych spotkań młodzież uczestnicząca mogła poznawać Chrystusa w Piśmie Świętym, by Chrystus był tym, który przez posługę kapłanów, sióstr zakonnych, innych osób wyjaśnia Pisma i by mogła młodzież w czasie tych spotkań rozpoznawać Chrystusa w łamaniu chleba. Dlatego fundamentami najważniejszymi naszej duchowości to jest właśnie Pismo Święte i sakramenty i Eucharystia. A także drugi, czy inny ważny element to jest element towarzyszenia duchowego. Dlatego na spotkaniach zawsze jest kilku księży obecnych, zawsze gotowych do spotkania, do rozmowy, do dialogu, żeby towarzyszyć, żeby pomóc młodym ludziom wzrastać w wierze na tych ścieżkach życia, gdzie często jest masę wiele, wiele pytań, gdzie często trudno znaleźć odpowiedzi, gdzie po prostu potrzebny jest ktoś, kto pomoże, kto będzie towarzyszył. I inny element naszej duchowości z Emaus to jest wspólnota, bo młodzi ludzie bardzo potrzebują wspólnoty osób podobnie myślących, dla których Chrystus jest kimś naprawdę bardzo ważnym, kimś, z kim chcą przeżywać swoje życie i na kim chcą budować. I wspólnota w tym bardzo, bardzo pomaga. Dzięki tym spotkaniom mają możliwość spotkać młodzi ludzie innych młodych, podobnych sobie. Są to więc spotkania, które mają po prostu młodym ludziom pomóc w dojrzewaniu w wierze, w tak bardzo ważnym momencie, jakim jest osobisty, dokonywanie się osobistego wyboru, bądź niestety dla niektórych dokonuje się odrzucenie Chrystusa. W tych spotkaniach chcemy, by ten wybór Chrystusa jako fundamentu, jako towarzysza drogi całego życia, by on się tutaj dokonał, by się jeszcze bardziej po prostu umocnił.
Okej. Okej. Cześć, jestem Kuba. Widzicie, to jest Concordia. Ja tu jestem bywalcem codziennie prawie. I SFM i Concordia dla mnie są jak drugą rodziną. Tutaj wszystko mogę znaleźć i tu wszystkich mam. Tam stoją wszyscy.
Jest nas więcej.
I to jest moja druga rodzina.
Bo Concordia jest jak drugi dom i SFM jest taka jedna duża rodzina, gdzie wszyscy są zawsze szczęśliwi i się razem radujemy.
Radością spotkaliśmy się z młodzieżą tutaj w Concordii. Z większym żalem teraz trzeba się z nimi rozstać, ale wiadomo, nie jest to rozstanie na dość długo, bo ta młodzież zostaje tu w Concordii cały czas. Ich serca biją nieustannie u nas. Cieszę się bardzo, że coraz więcej ich przybywa. Teraz było na spotkaniu ponad 70 osób. Młodzież, która przyjeżdża do domu, gdzie bije matczyne serce, bo bardzo mocno rozwijany jest kult Matki Bożej Częstochowskiej i Jezusa Miłosiernego, czyli takie dwa szczególne polskie kulty, dwa szczególne polskie obrazy, ten z Jasnej Góry i ten z Łagiewnik. A dom poświęcony jest błogosławionemu Janowi Pawłowi II. Czyż mamy jeszcze większego przyjaciela, który bardziej kochałby młodzież i któremu tak bardzo na młodzieży zależało, jak właśnie nasz Jan Paweł II? To też nie jest przypadek, że właśnie ten dom gromadzi tak wielką liczbę osób młodych, bo młodzi potrzebują dzisiaj ojca i tutaj tego ojca znajdują, do tego ojca przyjeżdżają.
Myślę, że dalej będzie to dom otwarty dla innych, dom, który będzie dzięki młodym dalej tętnił życiem, bo młodzi przywożą następnych młodych, następnych swoich przyjaciół. To jest piękne, że właśnie ten dom żyje dzięki nim i oby tak było dalej. Za co dziękuję młodzieży, za przepiękną postawę, świadectwo, jakie dają swojej wiary. Wszystkim, którzy przybywają do Concordii, ale zwłaszcza nam, którzy w tej Concordii też pracują, nam, siostrom zakonnym, księżom. Niech im będzie za to chwała i dzięki, że tacy młodzi dzisiaj są i żyją na tej ziemi chodzącej.
Fajnych ludzi i ciekawy program, ksiądz jest bardzo miły, dużo mądrych rzeczy nam mówi, dlatego tu przyjeżdżam i zawsze będę przyjeżdżał. I życzę to też innym, żeby tu przyjeżdżali i się formowali, jak to było powiedziane.
Młodzież z całych Niemczech się tutaj spotyka na modlitwę, na rozmowy ze sobą i ze księdzem i no, z Bogiem.
Spotyka, żeby razem modlić, żeby razem wyznać wiarę.
Umocnić się w duchu.
No właśnie, żeby się wzmocnić
I to z koleżankami i kolegami.
I możemy więcej i no, wyżej być u Bogu. Ja.
Bardzo się cieszę, że mogę tutaj być. Jestem tutaj gościem na SFM Emaus po raz trzeci. Zostałem zaproszony przez księdza Bogdana, głównego organizatora, by spotkać się z młodzieżą, by z nimi się po prostu modlić. To, co tutaj widzę z roku na rok, zachwyca i pociąga, daje nadzieję na to, że naprawdę mamy dobrą młodzież, że młodzież, polska młodzież, mieszkająca także tutaj w Niemczech, chce czegoś więcej, chce być ponadprzeciętną. Wymaga od siebie, potrafi poświęcić swój własny czas, wolny czas weekendu, zamiast wyspać się, zamiast pójść na dyskotekę, na jakąś imprezę, przyjeżdża tutaj, żeby spotkać się ze znajomymi, żeby pomodlić się razem, pośpiewać piosenki religijne i przede wszystkim nabrać ducha, pogłębić swoją wiarę, która potrzebuje karmienia się, gdyż jest rzeczywistością dynamiczną. Kiedy widzi się młode twarze, radosne, modlące się, zatopione w modlitwie, nieraz twarze, po których spływa łza, nie sposób nie ucieszyć serca. Serce księdza naprawdę się raduje, kiedy widzi owoce tej po prostu modlitwy, tego czasu, który też się tej młodzieży poświęca. Ja jestem przekonany, że tak jak mówił Jan Paweł II, błogosławiony, młodzież jest nadzieją Kościoła. Jeśli więcej będzie takiej młodzieży jak ta, która wie, czego chce, która wymaga od siebie, której nie jest łatwo żyć dzisiaj w świecie bardzo zlaicyzowanym, w świecie dalekim od Pana Boga, gdyby jednak było więcej takiej młodzieży, to jesteśmy spokojni o przyszłość następnych pokoleń, bo ta młodzież, która tutaj przyjeżdża, niewątpliwie przekaże Boga następnym pokoleniom, przekaże im miłość, przekaże im wiarę i będzie uczyć ich nadziei. Ja bardzo się cieszę, że mogę tego doświadczać. Wyjeżdżam stąd jutro z sercem bardzo spokojnym, bardzo radosnym o tą młodzież i oby to spotkanie Nie tylko napełniło ich serca takim pokojem na kilka dni, na kilka tygodni, ale na całe ich życie. Tego im z całego serca życzę, a za wspólny czas, za wspólną modlitwę bardzo dziękuję, bo jak to często powtarzam, z wieloma mogę wypić kawę, z wieloma mogę się pośmiać, z wieloma mogę pójść do kina, ale z nie wszystkimi mogę się modlić. Z tymi tutaj młodymi w Emaus, SFM Emaus w Concordii mogłem się modlić i za to im wielkie dzięki, ale przede wszystkim Jemu, Chrystusowi.